Raz, dwa, trzy, stoisz!
Ha! E, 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 e.
Przegrałeś, Adibu.
O, rany! Bert zawsze wygrywa. Dlaczego zawsze muszę się poruszyć, Robitok?
Ponieważ masz mięśnie. Pozwól mi wyjaśnić.
Wow.
Chodźmy.
Tak!
Adibu.
Teleportacja!
Teleportacja!
Dlaczego mogę się poruszać? Rozpoznaję to. Jesteśmy na dłoni.
Nie, to stopa.
Naprawdę? To moja stopa? To dla mnie nowość.
Poczekaj chwilę. O, cóż, tak, to ręka. To, to właśnie powiedziałem, czyż nie?
Tak.
Mięśnie przyczepione są do kości i kiedy napinamy je, kości poruszają się. To tak jakbyś manipulował sznurkami marionetki.
Patrz.
Widzisz? Mięśnie przyczepione są do kości palców. Nazywamy je paliczkami.
A kiedy mięśnie poruszają się, przyciągają policzki. O, o, o,
O! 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 Bądź ostrożny, Adibu!
a, ruszajmy, Robitok. Chciałbym przyjrzeć się temu z bliska.
O!
Aha.
O! O! O!
O!
O!
A?
O! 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 Spójrz, Adibu, udało ci się wdrapać na wiązadło. Wiesz, co ono robi?
Możesz wyjaśnić mi to później, Robitok. Najpierw chodź i uwolnij mnie.
Oczywiście. Chwyć moją rękę, Adibu. Teraz, Adibu, mięśnie mogą się poruszać, ponieważ połączone są wiązadłami.
A to co to jest, Robitok? Kość czy mięsień?
To koniec mięśnia przyczepiony do kości. Nazywa się go ścięgnem.
Jest bardzo elastyczne. Użyłbym go jako łuku. O! O! O!
Chciałem zobaczyć, jak bardzo jest elastyczny. Widziałeś to?
Mhm.
No dobra, przeskoczmy skórę i wydostańmy się stąd. Teleportacja!
Jesteśmy na środku dłoni. Uff, będziemy mogli nieco odpocząć.
Ale, ale dlaczego nie mogę ruszać palcami we wszystkich kierunkach?
To normalne, taki mają kształt. Kości mogą zginać się tylko w jednym kierunku, tak jak palce. Lewy łokieć, prawy łokieć czy ramiona.
A, o, ruszmy się lepiej, dłoń właśnie się zamyka. Zgniecie nas! O! O! O, zupełnie zapomnieliśmy o Bercie. Jedźmy do domu. Powrót na Celestę! Hej, Bert, co się dzieje? Nie możesz się ruszyć? A jak ci powiem raz, dwa, trzy, rusz się! <laughs> Świetnie, Bert! <laughs> Wygrałeś! <laughs>
Więc teraz wiesz, dlaczego się poruszasz.
Tak, moje mięśnie przyczepione są do kości ścięgnami. Kiedy napinam mięśnie, kości ruszają się, tak jakbyś pociągał sznurkami marionetki. Siema!
Wersja polska, Studio Publishing.